Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matruner. Zobaczcie, jestem w ogóle Dynamike'iem, a dzisiaj ze mną jest Admiros. Cześć, Admirosie.
Halo, halo, cześć, dzień dobry.
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku Admiros dał mi taki pomysł, że możemy sobie zrobić odcineczek, że przez dwadzieścia cztery godziny mówię tak. Stary, co ty, co ty o tym sądzisz i powiedz mi, masz jakieś pomysły, co możesz, możesz jakoś to wykorzystać, czy coś takiego?
Tak, będę to wykorzystywał jak najbardziej. E, oczywiście polecam zostawić łapkę w górę, jak będzie dużo łapek, to zrobimy jeszcze jeden odcinek jakiś super. Tyle, że Matruner pierwsze co, to rozkazuje ci e, wybrać, ile łapek w górę widzowie mają zostawić.
Dobra, dobra, moi drodzy, jeśli chcecie więcej odcinków, to jeśli będzie półtorej tysiąca łapek w górę z Brawl Stars pod tym odcinkiem.
Dobra, to zrobimy odwrotny odcinek, ale póki co ta, cały czas musisz mi mówić na tak, więc e, teraz poproś widzów, żeby zostawili subskrypcję na twoim kanale.
Dobra, dobra. No to słuchajcie, zostawiajcie subskrypcję na moim kanale.
<laughs>
E, no i słuchajcie, mam nadzieję, że dobijemy czterysta tysięcy subskrypcji jak najszybciej. A, a oczywiście do ciebie, Admiros, także zapraszamy. Link oczywiście w opisie. Dobra, stary, to co, może zaczniemy jakąś gierkę, bo już tutaj się nie mogę doczekać. Zobacz, Dynamike skacze.
A nie wiem, nie wiem.
O nie, dobra.
Dobra, to teraz y, wybierz starcie, duo i gramy gierkę.
Starcie duo, dobra, dobra, tak, zgadzam się.
Zgadzasz się? Dobra, super.
Tak, tak, lecimy, stary, okej. To pierwsza gierka przed nami, moi drodzy, zobaczymy, czy nam się uda tutaj cokolwiek zdziałać. Dobra, stary, zaczynamy, co?
No to lecimy.
Zobacz, patrz, od razu lecimy na środek, co myślisz?
Na środek, skrzyneczki.
Dobra, na środek, ja tutaj rzucam, stary. W ogóle ta Ems jest taka genialna, w ogóle ona, zobacz, jakieś tutaj zatrucia robi. Ty, stary, no...
No, super ta postać.
Mamy, mamy dobry start na początek, powiem szczerze. Mamy dobry starcik.
Dobra, y, teraz y, musisz się trzymać z daleka ode mnie.
Dobra, patrz, tutaj jest... Co? Z daleka od ciebie?
No sio, sio.
O nie, no stary...
<laughs>
No co ty wymyśliłeś, stary, ja zginę tutaj sam. Ty jesteś pro playerem. Dobra, stary, uciekam, uciekam.
Nie no, nie jestem pro playerem.
Uciekam.
Umieram, umieram, dlatego mówiłem, żebyś trzymał się ode mnie z daleka.
Po, no to stary! O, zacięło mi się, stary! Co jest? Zacięło mi się, stary, nie!
No nie.
Patrz!
No nie wierzę w to.
No, no co? Czemu powiedziałeś, że mam ucie- od ciebie uciekać?
No bo ja bym zginął, ja szybko ginę bardzo w tej grze, więc chciałem, żebyś ty przeżył i żebyś uciekł.
Aha, dobra, dobra, przepraszam, ogarniamy kolejny meczyk, bo, bo ten był trochę failem.
Dobra, to ja zmienię zadymiarza i tobie też każę zmienić zadymiarza, możesz sobie wybrać jakiego chcesz.
Dobra. Stary, co by tutaj wziąć? Dobra, biorę Barleya. Barleya trochę brakuje mi do e, ulepszenia go.
Dobra, ale chwila, chwila, musisz wziąć Barleya ze zwykłym skinem. Bo ci tak każę.
No nie, no stary, on lep lepiej wygląda.
Musisz mówić tak, no taki jest odcinek, ja ci każę ze zwykłym skinkiem.
O Jezu, co?
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj. Barley ze zwykłym skinem.
Mhm.
No nie, no. No dobra.
Tak, tak, tak.
Tak, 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 zgadzam się.
<laughs> Ale brzydki skinek zwykły.
<laughs> Ale brzydki, tam był taki ładny. W ogóle czekaj, zobaczymy, czekaj, mogę zobaczyć, co tutaj jest w ofercie?
<laughs> Dobra, dziewiętnasta ranga.
Okej, dobra, takie rzeczy mamy w ofercie na dzisiaj, więc słuchajcie, spoko.
Dobra, jasne.
Dobra, jest parę skinów nowych, dobra.
Mm, Okej, to co? Zaczynamy kolejny meczyk?
Dobra, jestem gotowy.
Lecimy, zobaczymy duosik, zobaczymy, czy się uda cokolwiek zrobić. Uwaga, bo tutaj, bo tutaj lecą od, od tej strony, uważaj.
Na razie na spokojnie.
O kurde, stary, patrz. Jak mnie porobili, co jest grane?
No. Co?
Co tak szybko?
Bo my na środek od razu weszliśmy. Nie, dobra, musimy się trzymać z daleka.
No tak, nie, nie, dobra, na spokojnie, tak, tak, na spokojnie to jest nasze zadanie na dzisiaj.
Tylko wiesz, na początku nie możemy na środek się wbijać za bardzo.
Tak, bo to jest za, za bardzo nas kusi, wiesz, te, te e, skrzyneczki.
Dobra, to ja ci teraz mówię, trzymajmy się na uboczu i farmy sobie skrzynki.
Dobra, dobra, dobra. To lecimy tutaj, ja sobie tutaj zbieramy ładnie.
Okej.
Dobra, tutaj jest Mortis, tak? Dobra, weźmiemy, zabierzemy mu skrzyneczkę, stary. Damy radę mu zabrać. O kurcze, o nie!
No, kurde, nie pykło.
Nie pykło, stary, to w ogóle mi to zacina, wiesz co?
Co? Jak to ci zacina?
Zacina mi się, zacina mi się czasami <laughs> ten y, emulator, czy jak to się, symulator.
O nie, najgorzej.
Jak tu są w ogóle dwa te ziomeczki takie same? Stary, ratunku, o, o, o nie, to mamy przegrane, dobra.
No, pewnie ich tak dobrało, pewnie... O nie, to jest ta mapa z potionami. No, słuchaj, to już jest...
Uciekać, uciekać, czemu wsad mi nie działa?
No nie! Dobra, złapałem Power Cube'a, uciekam.
Dobra, masz Power Cube'a. Dobrze, że jest pro player z nami.
Jejku, co tu się dzieje?
Dobrze, dobrze, stary, uciekaj, uciekaj.
Nie, nie jestem żadnym pro playerem. Zobacz, co tu się dzieje. Oni mnie tutaj otoczyli straszliwie.
Dobra, stary, ja tutaj zaraz wbijam, to próbuję ich ogarnąć.
No nie, próbowałem uciec.
Okej. Ty, co jest grane?
Siemka.
Czemu wsad nie działa?
Musisz uciekać, musisz uciekać.
Wsad nie działa! Co jest grane?
Jak to?
Wsad nie działa, stary, patrz! Uciekam stąd. Co jest grane?
<laughs> Coś ci się zacina.
Patrz. No, stary, co jest grane? Nie!
I...
Nie, patrz! Jest! Udało się, udało się ciebie, udało się ciebie ogarnąć tutaj.
Zdążyłem wrócić, zdążyłem wrócić. Daj tego Mortisa, dawaj, dawaj.
Epicko. Jest!
Jest, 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 jest dobrze, jest dobrze.
Udało się, dobra, stary, mamy, mamy failik.
O, zrespił mu się kumpel. I jeszcze Shelly.
Wow, dobra, Shelly jeszcze! Nie!
No nie!
Nie!
Ona miała bańkę.
Robię ją! Patrz! Porobiłem ją.
Dobrze, dobrze, uciekaj, uciekaj, uciekaj teraz.
Stary, co jest grane?
Uciekaj.
Ja myszką tylko gram w Brawl Stars, rozumiesz to?
<laughs> Dobra, jaki challenge.
Stary! Dobra, ja się chowam. Ja się chowam normalnie.
Cztery sekundy, cztery sekundy. Uciekaj.
Powiedz, że powiedz... Nie!
Nie, sekundy brakło.
No nie, mordo. Ale dobra, ja mam zero, zero chociaż tych mm, pucharków zdobytych, no nie wiem.
Ranga trzecia. No, chociaż tyle.
Wiesz co?
<laughs>
Słuchaj, no to jesteśmy teraz już gotowi do walki. Możemy zaczynać? Jak myślisz? Bo...
No, myślę, że bez problemu możemy zacząć, ale chciałbym, żebyś najpierw kupił coś z y, oferty jakiejś. Co ty na to?
Ojejku, kasę wydawać, stary, no nie. Gemów, no dwieście, dwieście piętnaście, no, no dobra, tak, dobra, no wiesz co?
No dawaj, dawaj, zgodziłeś się na fajny. Zgadzasz się?
Z- zgadzam się, no.
Super. To kup, czy co możesz mieć?
Czekaj.
Yy, wszystko kup.
Powiem ci... Powiem ci, mam tak, skina do Shelly, do Bulla, Barleya i do Penny.
No.
Co wybierasz? Tylko aby nie najdroższy.
Mm, niech będzie skin do Barleya. Jak lubisz grać Barleyem, to niech będzie do Barleya.
Dobra, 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 niech będzie Barley osiemdziesiąt. Okej, to ja biorę to. I zaraz zobaczymy, zobaczymy jak to wygląda.
E, dobra, fajny, w ogóle to jest taki trochę, no... Jakiś, nie wiem, z jakąś buteleczką taki Barleyik. Nie wiem, co on rzuca, czym?
No, z syropem klonowym chyba, tak?
Jakimiś ciastami? A syropem klonowym. No dobra, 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 tak, to jest klonowy Barley. Okej. To co, już myślisz, że to wszystko? Bo tu jeszcze mam jakieś podwajacze żetonów, jakieś skrzyneczki, oferty dnia.
No, zagramy jeszcze, jeszcze jedną gierkę i wtedy ci coś jeszcze każę kupić. A nie wybrałeś Barleya tego klonowego.
Dobra, i uwaga. No nie! Dobra, to następna gierka będzie klonowy Barley, ale oczywiście mam nadzieję, że więcej już pomysłów na tak już nie masz, co?
Tak. <laughs>
Bo ja już tyle, tyle kasy straciłem.
Nie no, ja zawsze mam jakieś pomysły na tak. Wiesz, ile ja się przygotowywałem do tego odcinka, żeby tutaj jakieś fajne rzeczy, żebyś kupił.
Dobra. No, no właśnie nie wiem, stary, no...
Oczywiście wydawanie gemów to podstawa, wiesz.
<laughs> No wiesz co, powiem ci, że ja ogólnie nie lubię wydawać kasy na jakieś te gierkowe rzeczy, ale no, jak, jak ma nam to pomóc jakoś w rozgrywce, no to czemu nie?
Bez tego nie ma dobrych odcinków.
Na przykład, wiesz, yy, ulepszając postać szybciej. Ty, a to nie jest trochę pay to win?
No, wiadomo.
Coś w tym stylu?
Nie, no nie, wiesz co, tutaj raczej to nie daje aż takich dużych bonusów. Da się wygrać każdą postacią praktycznie.
No ale jednak nawet tą... O kurczę, stary, od dołu leci, ziomek. Uważaj, od dwóch leci. Uważaj, stary, uciekaj. I to jest mo...
Widzę, widzę, spoko. Ale oni nie mają power cube'ów, patrz, ja ich tutaj, ja ich tutaj robię bez problemu.
Dobra, zbieram, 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 zbieram. Dwa power cube zebrałem, stary, także jesteśmy silniejsi.
Dobra.
Mm, co by tutaj zrobić? Czekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj tych na dole, chodź, chodź, chodź.
Coś na dół, tak?
Pa, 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 jak się tutaj zbustował gościu.
Dobra, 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 dobra. Co on tam się zrobił? Ty, to on wypił tego y, gumi jagodę, co? Chyba. Dobra.
Ta, ta, no.
Ból, ból leci tu, stary! Okej. O, porobił nas.
O kurde. Dobra, ja jeszcze żyję tutaj.
Porobił. Stary, uciekaj, bo ma, masz czterech przeciwników. Ty, ale fajny w ogóle jest ten, ten Spike, powiem ci szczerze.
No, właśnie widzę.
Jest bardzo fajny.
No, no bardzo, bardzo fajny skinek. To jest moja ulubiona postać, Spajki.
A czy ja bym mógł na przykład Spike'iem grać razem z tobą? We, dwie, we dwóch? Powiedz mi, bo ja nie pamiętam.
Nie, musisz mieć inną postać. Dwóch takich samych się nie da.
Aha.
Chyba że nas losowo dobierze.
Tak? Aha, chyba że losowo. Okej. Dobra.
O nie, potion. Dobra, wiesz co, uciekajmy stąd, czym prędzej.
Dobra. Okej, uciekamy, stary, bo jest trzy drużyny, może się skitrajmy, wiesz co? Okej, dobra, dobra, leci, leci, leci.
Dawaj, bij w niego, bij w niego. O nie! O nie, uciekaj, teraz musisz uciekać.
Okej, dobra, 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 dobra. Skitram się. O nie, robią mnie, stary, robią mnie.
dziesięć sekund.
Nie.
No, nie dałem rady.
No, za, za długo. Mm, fajny, fajny jest.
No ale jak już zmieniasz tego skina, to myślę, że mógłbyś wejść do sklepu i coś sobie jeszcze kupić, tak myślę.
Wybieramy. <laughs> No nie, znowu co?
<laughs> Tak.
Ofertę dnia coś może?
A co masz? Powiedz, co masz, to sobie coś wybiorę.
Okej. Yy, mega skrzynkę za sześćdziesiąt. No to jest spoko.
Mhm.
Nita, ale to już reszta jest za kasę, nie? Za monety. Poco, Nita, Rico i jeszcze mam tego yy, El Primo. Więc coś takiego, nie wiem.
Okej, a nie masz jakiegoś podwajacza żetonów czy coś?
Mam, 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 ale to jest normalnie, nie? Taki tam po prawej stronie, dobra.
No to, to, to kup podwajacz żetonów.
Dobra, zgadzam się, to jest dobra akurat opcja, więc biorę.
Yy, I co? Coś jeszcze mówiłeś o ofercie dnia, czy nie?
Yy, wiesz co, myślę, że mógłbyś kupić wszystko z oferty specjalnej.
Wszystko? Stary, to... No dobra, bo monet... O nie, no dobra. Mega skrzynkę, stary, będę miał mega skrzynkę.
Lecisz, lecisz. <laughs>
Uwaga, uwaga, zobaczymy, co dropnie.
Może ci dropnie postać.
Ale to za momencik, na sam koniec ją weźmiemy. Najpierw bierzemy sobie punkciki do Poco, do... E, do... Jest, wszystkie mam. Dobra, monetki jest, tylko mega skrzynka mi zostanie, więc uwaga, uwaga, otwieramy. I dobra, stary, co dropnie, co dropnie?
No i...
Coś fajnego czy nie? Monety, sto dziewięćdziesiąt trzy monet, osiem tylko do Spike'a, do Nity mam dwadzieścia, dobra, ale Nita już jest koło sześciuset, mam jeszcze do władowania w nią. trzydzieści Piper, trzydzieści osiem Daryl, El Primo czterdzieści dwa i to wszystko, stary. Nic dodatkowego, nic, nic nowej postaci, ani...
Ach, nie ma nowej postaci, kurde.
Em, no szkoda. No ale mam jeszcze skrzynki, jeśli byś chciał, możemy otworzyć. Więc...
No to dawaj, to jeszcze skrzyneczki.
Dobra, to patrz, dwadzieścia tych małych mam, to szybko przeskam-, przeskanuję je. Eee, czekaj, czy da radę je szybko tutaj zrobić? Czy nowa postać będzie, stary? Ja tutaj przeklikam <laughs> szybko, żeby sprawdzić, czy będzie nowa postać. Dobra, mamy ich już czternaście? Czekaj, coś fajnego dropnęło? Nic, nic ciekawego. No na razie same do...
Próbuj, próbuj.
Na razie same do postaci, do samych postaci ulepszenia. No jakieś tutaj bileciki. Dobra, bilety kolejne. Cicho! O Jezu, tak przylagowało, myślałem, że już postać się ładuje. Ale ty. Ale mnie tutaj strollował Brawl Stars. Normalnie nie mogę w to. Powiedz mi, nic mi nie dropnęło, nic nowej postaci.
I co, masz nową postać? Jeszcze ci nie dropło? Kurde, lipa trochę.
No, zostało pięć. Yy, okej. Gemów trochę mi nadropiło. Okej. Podwajacz żetonów jest plus dwieście, super.
No.
Dobra, uwaga, teraz została mi tylko jedna duża. Jedna duża, więc odpalamy ją. Uwaga. Barley, Daryl, Colt i... Okej, podwajacz żetonów może być.
Tak, yy, wiesz co?
Możemy powiedzieć. No tak.
Wygrajmy tą gierkę. To jest, to musisz powiedzieć tak.
Dobra. Dobra, to będzie na finał, okej. Ty, ale fajne tutaj w ogóle strzela tym klonowym. E, jest taki, wiesz... Yy...
No ty rzucasz syropem klonowym.
Dobra, tutaj jest Shelly, wiesz co? Możemy ją pocisnąć. Dobra, Shelly, dosta- dostaniesz. Dobra, uwaga, bo tutaj leci Rosa. Uwaga, o kurcze, gościu.
No. Dobra, tutaj spokojnie.
Dobra, Rosa gdzieś po prawej stronie jest, wiesz? Okej, Rosa.
Ja idę sobie na górę, może tam jakieś skrzynki jeszcze zostały.
Chce mnie tutaj docisnąć, stary, wiesz, wiesz co? On...
Ej, potion, potion, potion.
Dobra, stary. Jest tutaj Rosa! O shit, jakiś lag był. Co się stanęło się?
O nie, o nie, goni mnie, goni mnie.
Dobra.
No i umarłem.
Co, stary? Przecież miał być tak wygrana. I co, stary? Po tym meczyku myślę, że e, będzie, możemy już powiedzieć, że jesteśmy wygranymi, więc...
No i dobra.
E, patrz.
No, mam nadzieję, że się uda.
Okej, jest jeden Power Cube.
<laughs> Dobra, dobry start, dobry start.
Co by tutaj pocisnąć jeszcze? Jest, <laughs> tak, jest, do, jest to dobry start. Nie wiem, czy pchamy się na środek, bo to jest nasza może szansa.
Spróbujmy, spróbujmy.
O kurczę, Barley, dobra. Pocisnąć go.
Ale Barley to na blisko jest słaby.
Dobra, szybko, szybko, szybko zbieramy.
Dobra, zbieraj, zbieraj, ja tu go próbuję wystraszyć trochę.
Dobra, stary, zbieram, zbieram, zbieram. Jestem, mamy. Dobra, mamy pięć, więc jest gitarka.
Dobra, mamy to. Uciekam, uciekam, uciekam.
Uciekaj, stary. Uciekaj, bo tutaj idzie ten, ten... Yy, o! Rozwalić go! Jest! Patrz, jak pocisnąłem.
Jest, dobrze.
Patrz, co tu się dzieje, stary, normalnie.
Dobrze, ale tutaj pięknie grasz.
Czekaj, lecę, lecę ich do przodu, wiesz co? Poczekaj, patrz. Szybko, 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 gdzieś, żeby ich znaleźć.
Dawaj, dawaj, bo się zaraz skończy.
Dobra, zaraz się skończy. O kurczę, dobra, jest, jest, patrz.
Pięknie.
Porobione.
Teraz jeszcze tego ziomka, tutaj Broka.
Okay, Xika, Xika. Szybko, szybko tutaj polecić z tym. Dobra, dostał, patrz.
Dobra, teraz ja tutaj Potiona spróbuję złapać.
Zbieraj, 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 zbieraj. Okej, jest, pociśnięty.
Uwaga, uwaga, mam Potiona, dobrze.
Pociśnięty ziomuś. Dobra, jest.
Bęk, ale go chciałem przyciągnąć.
O, fuck, uciekać! Dobra, uciekaj, stary, uciekaj. Jest!
Dobrze, dobrze, wygraliśmy to, wygraliśmy to.
Win! Stary, porobieni!
Pięknie.
Wygraliśmy. Nie, no to było, to było akurat dobre, czyli dobra zmiana na bo.
No udało się, no, bo, bo tutaj jednak pokazał skilla.
Bo to było warte do zrobienia. Dobra, stary, udało się. To co, dzięki za, za, za nagrywkę. Słuchajcie, mam nadzieję, że wbijecie do Admirosa. Oczywiście więcej odcinków z Brawl Stars. I co? Miłego oglądania kolejnych filmików. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapencji w górę. Także do zobaczenia. Ze mną byłeś Admiros. Hejo stary, pa!
Na razie, cześć.